Nokia, nie wiem jak która. Patrzcie, to jest Nokia. To jest stara. Co wam pokażę, patrzcie. Bo już to próbowałem. I no. Oczywiście ja umiałem jej włączyć, a znalazłem na komp, jak się włącza. Tu się przytrzymuje. Patrzcie, teraz ją znalazłem. W ostatnim roku, w którym działała, to to był dwa tysiące osiemnasty, sierpień dwudziestego ósmego, dwudziestego piątego sierpnia, siedemnasta pięćdziesiąt pięć, chociaż ja już go odpaliłem o siedemnastej, czekajcie, nie o siedemnastej, bo teraz jest gdzieś dziewiąta, nie wiem. Czekaj, zaraz sprawdzimy. Och, co to kurde tam. dziesiąta trzydzieści pięć. A więc ją odpaliłem trzydzieści minut temu, bo to się zachowało. Idzie dzwonić, różne takie rzeczy, ładować ją naładowałem zwykłą. To w sumie nie wiem, tych nie, nie idzie odpalić, tylko tą gierkę. Zobaczcie, taki wąż. Ta, dobra, nie wiem. O, i musi zbierać te kulki, nie może się walnąć w... Trochę ciężko się trzymać. O, widzicie, i się potem podwiększa, nie może w siebie się walnąć, bo inaczej się skończy gra. Dacie osiem punktów. No trudno jest oczywiście trzymać kamerę. Gdybym umiał to zrobić z ekranem, to bym nagrał ten filmik. Nie wiem, czy w ogóle istnieje jeszcze taka gra. Zobaczcie, kurde. To Nokia gdzieś jest z tysiąc dziewięćset któregoś tam roku. To był mój pierwszy telefon. Chociaż ja się w tym roku nie urodziłem, ale go dostałem po prostu. Och, pieronie. Od babci go dostałem, bo ona sobie kupiła nowy. I sobie go potem dostałem, gdy miałem chyba trzy, dwa latka. Chociaż nim i tak tylko ciepałem, się dobrze przydał. No widzicie sami Nokia, jak to Nokia. Tu idzie wyjść. O dobra, tu hop. Nie rozumiem. Nie, tego mam w dupie już. Hop. Kontaktów nie mam już, bo dopiero to przed chwilą. Ja po prostu się jeszcze uczę na tej Nokii teraz, jak to wszystko działa. Bo już zapomniałem, bo jak już ona cztery lata nie działała, o patrzcie. Bo ona ostatnio działała o siedemnastej, cztery lata temu w sierpniu.
O siedemnastej trzydzieści, że mocno fest. Że niemożliwe, że jakąś się odpaliłem, ona leżała na ziemi jakaś tam rozwalona. Więc ją wziąłem, pooglądam, kurde, zaciemnia się, to idzie, baterię otworzyć. Ładowarka może być zwykła ze Samsunga. O, i pokażę wam jedna rzecz jeszcze, którą zapamiętałem od tego latów. Czekajcie, czekaj, tu musimy odpalić. Gdy tu naciśniemy dwa razy, tu na samej górze. Czekajcie. Czekajcie, bo coś się kurde zacięło. A, dobra, rozumiem już. O, widzicie? O, to musi być na tapecie i gdy tu dwa razy na samej górze naciśniecie, to latarka się odpali. Gdy znów dwa razy, to wyłączy się. Czekaj, nie idzie też raz? Nie. Dobra, dzięki za oglądanie tego filmu. Pozdrawiam każdego serdecznie. Do widzenia.